Witam na moim kanale z informatyki. Dzisiaj jest dla Was takie fajne ćwiczenie, w którym liczę na Waszą kreatywność i może można powiedzieć, że do stworzenia takiego ciekawego rebusa. Proszę zobaczcie, że tutaj w tym tekście, co tutaj mamy, o tym tekście, muszę jak najwięcej wyrazów zastąpić symbolami z innych czcionek, które właśnie posiadają te symbole. Tu jest Webdings, symbol, ale są też inne. Proszę zobaczcie, jak mamy to zrobić. Ja tylko zrobię jedno. Proszę Państwa, nadajemy na żywo z domu. Hmm, czy znajdę jakiś domek? A sobie zobaczę. Ustawię się najpierw tutaj, w tym miejscu. Następnie wchodzę we wstawianie, a tutaj mam symbol. Jeżeli kliknę na symbol, tu więcej symboli, to tym samym, proszę zobaczcie, mam tutaj Webdings, taką czcionkę. Czy tu byłby domek? Przeszukuję, czy jakiś domek znajdę. Jeżeli bym domku nie znalazł, no to będę musiał znaleźć jakąś inną czcionkę. Ale mi się wydaje, że powinienem znaleźć tutaj w tej czcionce jakiś domek. A, drodzy Państwo, byście pomogli, ale no niestety nikt mi nie pomaga teraz w znajdowaniu domku. No tutaj nie bardzo widzę teraz domku, ale może znajdę w tej czcionce. O, tu zmieniam, szukam symbol, czyli teraz symbol. O, proszę zobaczcie, tutaj mamy z czcionki symbole. Czy w symbolach tu jest? No nie, nie ma. Tutaj bym musiał szukać dalej. Jeszcze są inne, które mają właśnie coś takiego. E, na razie mm, tutaj symbol to nie. Webdings. O, tu są jeszcze te. No ale wezmę tutaj Wingdings albo Webdings. No dobrze, to stąd już znajdę jakiś domek. E, tu jest raczej symbol łóżka. Tutaj jest tak. Tu mamy dom. Czy można to uznać za dom?
Chyba tak. Chociaż bardziej to przypomina fabrykę. E, szukamy dalej. E, tutaj jest domek. No, powiedzmy, znajdę sobie taki domek. O, proszę zobaczyć. I daję tutaj wstaw. Zamykam. A więc mam tutaj dom. To likwiduję. A tutaj nawet specjalnie zaznaczę to i w narzędziach głównych powiększę. Nadajemy z do. Mogę dać jeszcze coś takiego jak kreska U. Chociaż już wtedy on dużo robi, ale mogę też powrócić do tego, żeby on robił to o czcionką dwanaście. Z do nadajemy z domu jednego z przewodniczących partii Młodzi przeciwko. No właśnie, no właśnie. Teraz, moi drodzy, waszym zadaniem będzie poszukanie, zastąpienie wyrazów jak najwięcej z tych różnych czcionek, które posiadają te różne symbole, no i przesłanie tej pracy do mnie. No, życzę, życzę sukcesów i czekam na wasze dzieła. Dziękuję bardzo.